To witam, kolejna część budowy. No już godzina dwunasta jest, ale tak. Jest tak, tutaj jest już przygotowane. I zacząłem kręcić yy, narożniki. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. I tak dookoła wszędzie w narożach. No ten, a teraz druga sprawa. Tutaj jeszcze nie przykręciłem. A to jest taki powód, że zauważyłem, że do okapu nie mam prądu. Więc tam z tego gniazdka tam się podciągnie. I zaraz to zrobię i będzie git. No jak widać, tu już okno też obrobione. Jeszcze dociąć tylko te <clears throat> folie i membrany. I kuchnia będzie gotowa pod płytę. Wszystkie otwory porobione. No, tutaj dwa dodatkowe. Wymierzyłem nie z tej strony, co potrzeba. I tak to wygląda. Jeszcze taki ko- o, przepraszam. Koniec końców dzisiaj. Zaraz wam powiem czemu. Tą peszlę sobie tam przełożyłem. I tutaj co? Zacząłem kręcić te taśmy w narożnikach. U góry to ktoś mi musi pomóc, bo trzeba przytrzymać z drugiej strony. Ale te boczne samemu można śmiało kręcić. I myślę, że to usztywni, to w ogóle to jest sztywne. Ale te narożniki to nie wiem, no po prostu myślę, że jak dom będzie pracował, no bo drewno będzie pracować, to pozarywają się co najwyżej któreś te wkręty, ale przy tych pierwszych łatach dystansowych, to znaczy te pierwsze co były. Bo reszta to, to jest takie sztywne, że to się już później nie, nie ruszy. Tutaj jeszcze dotnę, może jutro. No dobra, a teraz wam powiem, czemu kończę, bo jeszcze bym porobił. A to sprawka tego tu pana. O, mojego Pawełka, dokładnie tej końcówki. A mój palec, o, jak się przygrzmociłem, to mi trochę urósł. No i takie, takie mam kuku. I mnie to boli. No. Także takie coś kończę na dzisiaj i czekam na deszcz. Mam nadzieję, że będzie, bo prawdziwki w lesie.
I trzeba chodzić i zbierać, póki są. Bo przyjdzie styczeń i nie będzie. Dobra, kończę, także tak jak widać. Te listwy zacząłem kręcić, nie wiem czy dobrze, czy nie, także jeszcze dawajcie znać w komentarzach i do usłyszenia.